Witam serdecznie, Piotr Wiśniewski, firma Camper for Mountain. Moi kochani, oprócz takich boksów do tyłu, o których już wspominaliśmy na filmach, mamy też w ofercie takie fajne torby do, na trzeci rząd okien, e, na sam tył auta. Jeżeli macie, o, jeżeli macie potrzebę e, zagospodarowania sobie właśnie tej przestrzeni okiennej i Wam niepotrzebne są te okna, bo jeździcie w dwójkę, bądź nie cofacie foteli do samego końca, te torby mogą właśnie wypełnić. Wiadomo, w tych samochodach jest bardzo mało miejsca i ka- każde parę centymetrów jest na wagę złota. I teraz można sobie takie torby właśnie montowane są na przystawki w oknach, e, czy to do Volkswagena T pięć, T sześć, e, do Trafika, do V-klasy, e, do Mercedes, Renówka, Volkswagen, tak. Generalnie do wszystkich aut. Klienci, którzy wiedzą, że to mamy, e, przed przyjazdem do nas zgłaszają, że takie torby by chcieli. E, sprawdzamy, czy to mamy na miejscu. E, O, Rafał telefon przeładował. Czyli boksy, torby, moskitiery, doposażenie samochodów, lodówki Jolko. Jeżeli sami coś budujecie, fajne wentylatory, mamy już naprawdę tego sporo, lodówki do zabudów dla tych właśnie majsterkowiczów, więc zapraszam do nas. Ceny te same co u producentów. Czyli nic, tylko nas odwiedzać. Pozdrawiam serdecznie, Piotr Wiśniewski, firma Camper for Mountain.